Siemano widzowie, z tej strony gram sobie w grę A K Kamy. Dzisiaj chciałbym wam pokazać nowe sadzonki, nowy system sadzonek na serwerze NoNameRPG, tak samo nowy system bagażników. Więc zacznijmy może od na początku, może zacznijmy od tego, że na Blueberry gdzieś w tych miejscach będzie bliżego, będzie dealer. Będzie dealer, którym będziecie mogli kupić tak sadzonki, nawóz i wodę. Yy, Te przedmioty możecie nabyć tutaj. Tak jak mówię, jeszcze tego nie ma, bo to jest tak jakby jeszcze przedpremierowo nagrywane. Yy, Jak sobie zakupicie takie coś, to tak. Po pierwsze, itemy się nie stakują, więc to jest bardzo ważna rzecz. Itemy się nie stakują, yy, więc potrzebujecie bagażników. A, a mogę powiedzieć tyle, że będą bagażniki, jak już pewnie zdążycie, już są pewnie te bagażniki. Także yy, musicie kupić sobie auta. Ja osobiście polecam na początek kupić tak z dziesięć Moonbeamów, aby można było gdzieś chować te, yy, te rzeczy. Ja tutaj w celach yy, naukowych, że tak to ujmę, <laughs> sobie dodałem zestakowane od razu, ponieważ zaraz wam wytłumaczę działanie tego. Lecz najpierw musicie wiedzieć o tym, że, tak jak mówię na początku, musicie mieć dużo Moonbeamów, ponieważ Moonbeamy mają jak na swoją cenę duże bagażniki. Pojemność bagażników i tak dalej będzie rozpisana w salonach najprawdopodobniej za jakiś czas. Na początku polecam wam po prostu moon, Moonbeamy. Załóżmy, że macie Moonbeama, to sobie go bierzecie. Jedziecie sobie na przykład tutaj. Jedziecie sobie na ten. Musicie tu zwieść trochę Moonbeamów, chociaż yy, z jednej strony nie musicie, ale wypadałoby tak zrobić. Zwozicie, podchodzicie do tyłu pojazdu, klikacie w dwa i tu się zaczyna magia. Akurat yy, Moonbeam chyba z tego co wiem ma dziesięć, nie dziesięć? trzydzieści slotów, sorry. Więc yy, możecie sobie ten nawóz tutaj porozrzucać, tak samo wodę. Sadzonki też się nie da stakować, więc sobie rozrzucacie wodę i nawóz i tak dalej. Jak sobie to już porozkładacie, jedziecie na miejsce sadzenia. Jedziecie gdzie chcecie. Na przykład możecie jechać, kurwa, nie wiem, gdziekolwiek zasadzić, yy, ponieważ te sadzonki tak jakby nie będzie, będzie można je wszędzie sadzić, że tak powiem. Także sobie jedziecie gdzieś, gdzie chcecie sobie zasadzić. Na przykład ja sobie gdzieś pojadę zaraz. Yy, jedziemy sobie na przykład, nie wiem, whatever, gdziekolwiek. Na przykład podjedziemy sobie gdzieś tu. Nie polecam tutaj sadzić, bo tutaj jest akurat dość popularna miejscówka. No i tak, sobie parkujecie, zaciągacie ręczny najlepiej, żeby wam to auto na przykład nie zjebało się do wody czy coś. No i tak, no, wchodzicie, wyjmujecie sobie te sadzoneczki.
Jak wyjmiecie sobie te sadzoneczki, możecie ekwip-, yy, taka porada, bo mało ludzi wie, możecie sobie przenosić ten ekwipunek. Yy, używacie sobie sadzonki, stawiacie sobie ją gdzieś, yy, gdziekolwiek. Akurat tutaj to jest chujowe miejsce, ale dobra, tak jak mówię, w celach naukowych tutaj je posadzę. Yy, sadzicie sobie tu taką. Ja po prostu kilka posadzę. No i yy, od razu wam powiem, ile co daje. Nawóz daje pięćdziesiąt procent, woda daje trzydzieści procent. Jeżeli będzie nadmiar, yy, nadmiar wody lub nadmiar nawozu, będziecie mieli tak jakby, jakby tam wam wytłumaczyć, będziecie mieli nadmiar tej wody, czyli na przykład sto dziesięć procent, to wtedy będziecie mieli mniejsze plony, w sensie, że mniej dostaniecie za te plony, więc musicie uważać i musicie wszystko kalkulować. Zależy, że to, wydaje mi się, że to kwestia tygodnia już ogarniecie. Yy, limit na sadzonek, sadzonki będzie większy, lecz będą, tak jakby mniej będziecie z nich zarabiać, ale zrobimy tak, że będzie to się i tak im opłacało. Bo teraz tak jakby to nie będzie, że ukośnik posadź i sobie sadzicie, macie wyjebane, tylko musicie naprawdę trochę popracować. Także no, my tutaj możemy nawieść, nawóz zarzucić, klikacie y, użyj, klikacie E i się wam używa. Tak samo woda. Użyj, E. Wody możemy dać, yy, nawet chyba jeszcze jedną mogę. I tak, jak macie sześćdziesiąt dziewięć procent, do sześćdziesięciu dziewięciu procent możecie podlewać wodę. Jak yy, będzie kolejna ta sadzonka. Będziecie musieli sobie to już ogarnąć. No i tak, podlewacie, nawozicie i tak w kółko. No i pilnujecie tych sadzonek, co nie? Yy, także moim zdaniem musicie dużo aut sobie kupić. Takich gruzów, żeby właśnie przewozi-, przewozić sobie ten nawóz i tak dalej, i tak dalej. No inaczej tak jakby no będzie problem, żeby to ogarnąć, ponieważ jak macie jeździć na jedno auto i ciągle kupować ten nawóz i jechać do tego Blueberry, żeby sobie ten nawóz kupować, to lepiej sobie kupić o-, około dziesięciu Moonbeamów i sobie to po prostu zwozić i to ogarniać i kalkulować, ponieważ tutaj trochę kalkulacji będzie. Załóżmy, że mi się nie chce sadzić tych sadzonek, więc załóżmy, że jak już sobie, jak ona urośnie, a będziecie widzieć, kiedy urośnie, bo ona się wtedy większa robi, to wtedy po prostu zbieracie i głównie dostaje, jak nic nie zrąbaliście, to dostajecie dwadzieścia plonów. Te dwadzieścia plonów może albo do gracza, yy, albo do gracza z mniejszą trochę ceną, żeby ten gracz mógł sobie potem latać po tych dealerach. Yy, zaraz wam powiem, o co chodzi z tymi dealerami, albo po prostu sami sobie sprzedajecie. Także Że w San Fierro. Yy, dealer nie jest oznaczony, ten gdzie się sprzedaje, to się nie, nie jest oznaczony. Musicie szukać po znakach zapytania. Tych znaków dużo nie ma. Szukacie tego dealera. Ja w celach edukacyjnych y, noclipem sobie polatam. Yy, gdzie tu jeszcze można? Ale skurczybyk gdzieś się schował. Zaraz go znajdę gdzieś. Dobra, mamy skurczybyka. No i tak, dealer zmienia co dwadzieścia minut lokalizację. Wszystkie lokalizacje macie oznaczone znakiem zapytania, yy, lecz musicie wziąć pod uwagę to, że nie pokazuję wam, gdzie dokładnie jest, więc, więc musicie jeździć i zwiedzać mapę i szukać go. Tylko w San Fierro są jakby co dealerzy. No i podchodzicie sobie, no i tak. Yy, Tutaj jeszcze nie jest zmieniony ten opis, ale to, to się zmieni, więc pewnie będziecie mieli trochę inaczej tutaj. Ogólnie tak, możecie sprzedawać dwadzieścia plonów na dwadzieścia minut, na trzydzieści minut, sorry. Co trzydzieści minut możecie sprzedawać dwadzieścia plonów. Yy, za jedną sadzonkę jest dwadzieścia plonów, jak nic nie zjebiecie, więc yy, polecam nie, nie spierdzielać sobie tego, bo to nie będziecie mogli tego sprzedać. Więc albo sprzedajecie, tak jak mówiłem, innym graczom, żeby oni sobie mogli już ten czas marnować i te trzydzieści minut sprzedawać tą działkę, ale wy za to dajecie im po taniości albo taniej, albo wy po prostu sami to sprzedajecie. Więc yy, sprzedajecie, no i dostajecie siano. I czekacie dwadzieścia minut. Jak poczekacie dwadzieścia minut, to możecie. Jak macie dwadzieścia minut, to możecie sobie po prostu yy, poczekać. Czekacie dwa, yy, sorry, trzydzieści minut i potem możecie znowu sprzedać tą działkę. Yy, jakie ceny będą, nie wiadomo, bo będziemy musieli to trochę pobadać ze względu na to, że jest to trochę dużo roboty przy tym, żeby to zbilansować. Także no, to chyba tyle. Yy, miłego grzebania w tym, miłego, miłej zabawy z tym. Yo!